Cześć, z tej strony Inu.
I są.
I Su jest smutna. Bo mamy podsumowanie miesiąca i kubki trochę się różnią.
Tak trochę.
Więc może przejdziemy od razu do tego, że
Ty pokazuj.
ja mam swoją najpierw kubkę przerobić.
Mhm.
Dobrze. Bo Su jest załamana, bo mało czytała w tym miesiącu, znaczy jej zdaniem, tak. Oj. A ja mam tak. <clears throat> No 0.
No zero?
<laughs> No Boże, no 6. Nie czytaj teraz, to nic ci nie da. Nie wiem, coś mi się pochrzaniło. 3 pierwsze tomy i ogólnie troszkę się delikatnie różni.
Serio?
No, ja miałam takie, że to było coś całkiem inaczej, albo coś takiego.
Czym?
To takie jakieś niuanse tam są.
Nie, ja pamiętam anime.
No, widzisz? Ale ci oddam od razu ten, <laughs> za chwilę. Potem mam Fairy Tail 2 tomy. <clears throat> Jakoś nie wiem, czemu tak zostało mi ten, że wcześniej tego nie przeczytał.
Mm.
Ale tutaj...
Bo on był zaległy w ogóle chyba.
A możliwe, że po prostu ten pierwszy przyszedł, a ten przyszedł jako preorder.
Mm. Mhm.
Teraz mi się tak kojarzy, że chyba tak zamawiałam. No ale ogólnie dzieje się na tej wyspie dalej.
No.
Aha. To może potem przy Ballad Opera powiem.
Mm.
<laughs> Przeczytałam w końcu najlepszą jednotomówkę i to jest Śmiech na końcu świata, bo wcześniej powiedziałam na krańcu i dostałam ochrzan od Su. Chciałam powiedzieć od Inu, sama od siebie ochrzaniłam.
<laughs> No czasami tak robisz.
<laughs> Więc... Tak, ja lubię siebie czasem tam.
Pocisnąć.
Tak, dla zasady.
Tak.
Ale ogólnie podobało mi się ten, tak jak tobie. Twierdzę, że warto przeczytać.
Mm.
Potem mam Blue Blue Blue. I jedyne, co mi się podoba w tej mance, to okładka. <laughs> Jak ten jest zrobiona.
Serio? Ale to słabe?
Słabe jest dla mnie.
No to nie muszę czytać.
Ale możesz przeczytać, żeby sobie wyrobić swoją opinię.
Muszę przeczytać, żeby też stwierdzić, nie, nie fajne.
Znaczy, była taka sobie, po prostu nic ciekawego, jak dla mnie.
No to nie, no widzisz, nie opłaca się czytać, nie polecasz mi.
<clears throat> Ale za to polecam Jesteś moim latem. Było bardzo cute. Także nie wiem, co powiedzieć. Wybiłam się troszeczkę. Potem mam Jonę w blasku świtu księżyca. Co jest dzisiaj ze mną nie tak? Też jest bardzo cute. Przeczytaj.
Mm.
Potem mamy Given szósty i...
O, Sailor Moon!
No.
Nie pisz tam, teraz się skup.
No ale no... Przecież no nie czytałam jeszcze tego, więc co ja mogę powiedzieć.
Ja może tak tylko pokażę, bo jak będę się rozgadawać, to Su mi tutaj uśnie. Potem mam Spy Family, Niepewne Serca i Niepewne Serca ten było takie trochę okej, ale też nie do końca mi się tak podobało, może kolejny tom będzie lepszy. I teraz jeszcze mi został Shirayuki z takich normalniejszych. I było też spoko. I teraz <clears throat> zostały mi tomy, które zamówiła mi Su, kiedy ja byłam w gorączce. I zaczniemy od najbardziej lightowego, czyli od Królowej Krawca. I akurat to mi się bardzo podobało. To było takie cute, ta relacja między nimi była taka fajna, taka, że kibicowałam im.
Cute.
Potem <clears throat> nie lightowe, ale też nie jakieś najgorsze, to Mnich i pająk. <laughs> Ogólnie manga mi się podobała, ale jest tego więcej, tych scen między głównymi bohaterami. Ale jest spoko. I potem były Dłonie Minoriego. W ogóle jakiś maraton sobie zrobiłam z tego. Z Ja Ojców. No i to był taki stopień, wiesz, że było spoko, znaczy lightowo, potem było tak pomiędzy, a to było <laughs> już tego najwięcej w tym wszystkim. No i teraz ty możesz o swojej powiedzieć w końcu.
Już.
Wyłącza ci ten internet.
Dobra. Więc ja teraz pójdę do mojej kubki i mam tak. Honda sprzedawcy kontra mangowcy, to jest już ostatni tom. No i co? W sumie tutaj, bo ona już... On. Niby to jest on, ale w mandze jest ona i teraz się przyzwyczaiłam, że Honda to ona i dla mnie Honda to ona. Tak. No i w sumie teraz, bo ona odeszła z tej księgarni, no to, ale no musiała napisać tom, żeby, no bo anime wyszło. I zbierała ten, że tam opowiadała o księgarniach różnych innych. Na tym się kończy moja kubka.
Ale mamy wspólną jeszcze kubkę.
No.
Więc może o Ballad Opera razem opowiemy. Co ty na to?
No. I tak.
Jak ci się podobało?
Lubię.
A przeczytałaś to?
Nie.
Ja przeczytałam.
A coś było wartego?
Znaczy to jest o <clears throat> taka śmieszna, krótka historyjka o braciach właśnie Kuro.
Lubię to.
Więc możesz sobie przeczytać.
Lubię kreski.
Nie jest długie. Ale dzieje się.
No.
Chciałabym, żeby to było dłuższe.
No jest piękna kreska.
A tu niestety jest tak.
Co?
Znaczy, no to się za niedługo kończy, więc... A tu jest moment kulminacyjny w tej historii. Tak nawet gdzieś tutaj na tej pisało. <coughs> Nie wiem, czy...
No, a fabuła zbliża się do punktu kulminacyjnego.
No. Potem mamy Pensjonat w zaświatach. I muszę przyznać, że ja się wciągnęłam.
Mhm.
Nie, znaczy pamiętam mniej więcej zarys fabuły przez anime, ale on był naprawdę dla niej taki?
Wredny?
No.
Wydaje mi się, że on z czasem by się ten... Znaczy z czasem ona się do niego przekonywała.
Mhm.
Stwierdziła, dobra, jednak chcę.
<laughs> Jednak to jest to. <laughs> Potem mamy odrodzoną jako czarny charakter w grze o tomy, gdzie wszystkie ścieżki prowadzą do złego zakończenia. <laughs> Piąty tom.
Tylko festiwal ten był, nie? Nic więcej.
No i ja mam problem z tą mangą.
Nie, to co mnie chyba znudziło z tego, co pamiętam.
Mnie też. I nie wiem, czy dalej chcemy to czytać.
Nie, no ja bym... Myślę, że ja też nie wiem.
No, jest takie sobie. Nudzi mnie to już.
No. Też trochę to jest smutne, bo wszyscy się tu kłócą o Katarinę. Nie, nie zbliżaj się do niej, to ja ją kocham. Nie, ja ją kocham bardziej. I o tym jest manga.
No, nudnawe jest. Ale za to jest atelier, który ratuje wszystko.
O, tak.
<clears throat> I mi się podobał ten moment tam, co niby była taka Koko pokazana jakby w złej tej formie takiej.
Aha.
Mi się strasznie to podobało. No, coraz
A mi się podobało, jak stała z tą parasolką, to ładnie to wyglądało.
bardziej lubię Agatę.
Agatkę?
No.
No. Znaczy ona ma taki...
I podejrzany jest ten, co właśnie miał u niego ten test.
Aha.
Co on mówił tam o Kifreju, tak nie, żeby...
Znaczy właśnie on powiedział, że to Kifrey jest podejrzany.
No, ale
Znaczy on, Kifrey coś tam knuje, nie?
myślę, że Kifrej tak czy siak jest dobry. On może mieć jakieś tam, wiesz, mroczne tajemnice, ale nie wydaje mi się, że Kifrej będzie zły. Ale jeśli tak, to był dopiero ten plot twist.
Plot twist. Tak naprawdę to ją uratował, nie?
No właśnie, i to takie jest, by się kłóciło z takim, wiesz.
A czekaj, chcę pokazać to, co tam z tym deszczem było. O, no, to było cute.
To...
W ogóle manga jest taka piękna.
Weź ty dwa i ja dwa. Potem mamy Siedmiu Książąt i tysiącletni labirynt.
Tysiącletni labirynt.
Boże, nie umiem dzisiaj się ogarnąć. I <laughs> uwielbiam tą serię.
Lubię go. No.
Dziękujemy WW. <laughs> Znowu.
Arigato. Bobo senpai.
No i co no? Mogę jedynie powiedzieć, że czytajcie, czytajcie, bo warto.
Ja mogę powiedzieć, że jak się pojawił Otollo jakoś tak, Otelo, cicho bądź, Budy, to tak miałam, o, polubię go, bo jest szalona, a nie, nie lubię go.
Mhm. Otello.
<laughs> To tak mogę powiedzieć.
No. Ale ogólnie <clears throat> bohaterowie byli spoko.
No, to jego lubię.
No.
Titus?
Tak. Świetne jest.
<laughs>
I to jest też manga, gdzie ona udaje, że nie jest, a tak naprawdę to jest.
No i piękne. Mhm.
<laughs>
No, to jest tak zwane yaoi, do którego się nie przyznaje.
Tak.
Tak, czyli tak.
To jest właśnie ta seria.
Więc można czytać dla spoko fabuły, dla ładnych panów i dla shipów.
Dla shipów. Potem mamy Hanako. Jezu, ja uwielbiam Hanako. I zaczęłyśmy niedawno oglądać anime.
No.
I ja po prostu, ja się rozpływam. Ja nie wiem, co powiedzieć, ale strasznie lubię tą serię. To tak samo.
Ja go polubiłam.
Mhm.
Za nauczyciela.
To tak samo bardzo lubię tą serię. <laughs> Yotsubę.
Weź mi nawet nie mów. To jest już... To jest dopiero klasyk.
Tak.
Kocham.
A potem mamy Sakurcie całą.
O, to też kocham.
No, uwielbiam. Po prostu, co prawda...
A oni w końcu skończyli razem?
Kto?
I to ja z Yukito?
Tak.
Okej.
Ogólnie...
To jest takie urocze!
Tak, ale chciałam powiedzieć, że kiedy Sakura już skończyła zbierać karty i zostało parę tomów do końca, to miałam takie, no i co teraz będzie, no nie?
No. A co tam się będzie działo? No właśnie. Tak naprawdę na tym tomie, gdzie zabrała tę kartę, to mogłoby się skończyć.
Ale no trochę tak, ale w sumie cieszę się, że pociągnęli dalej, bo no w końcu dowiedzieliśmy się trochę o tym,
No. Chloe?
tak, Chloe. Co prawda wytłumaczenie, że on się tam, coś się z nim stało,
A, no, tylko też trochę tego nie rozumiem, bo...
było średnie.
Znaczy, czy mogę spoiler?
No to musisz to zaznaczyć potem.
No to spoiler z Sakury. Nie rozumiem tego, bo on się podzielił na dwa, no i podzielił się na Eriola, no i na tatę Sakury, nie?
No.
I tego nie rozumiem, że no Eriol Tak jakby wziął wspomnienia, a w sumie to po co był tata?
Mhm. <laughs> Nie wiem.
<laughs> Po co? Po co on był? On po prostu był. I sobie idź w świat, załóż rodzinę i w ogóle.
To tak samo nie wiem, czy mi się podoba motyw. To też jest spoiler, że Yue to był ten...
A mi się to podobało.
Ale to było takie do przewidzenia trochę, że jak on miał Yukito będzie właśnie tym.
Yukito.
Ja miałam takie, że miałam, że szkoda.
A ja nie.
Ale
Nie, a mi się podobało, że to on był, bo po pierwsze to by miało wpływ na relacje właśnie Toi i Yukito. Po drugie, no miało to wpływ na ogólnie fabułę, więc...
mi się tak nie do końca podobał ten zamysł.
No ale taki, to tak jakby kim mógłby być zły?
No nie wiem, ale tak nie do końca mi się to podobało.
Mi się podobało.
A mi się podobało znowu rozwiązanie z... Czekaj, bo mi tutaj lata włos.
Oci.
<laughs> Że delikatnie postąpił z Sakurą Yukito, kiedy mu wyznała tam miłość i w ogóle.
Mhm. A no.
Nie podoba mi się relacja nauczyciela z
Tak. Z tą dziewczynką.
uczennicą, żeby, nie wiem, no lepiej to by wyglądało, jakby ten, nie wiem, to byli, nie wiem, tak, tak, a nie, kurde, podstawówka czy gimnazjum.
Co to? Liceum. Kurde, to jest... Nie, to jest czwarta klasa podstawówki. Dziewczynka potajemnie się spotyka z nauczycielem swoim, który prawdopodobnie ma chociaż 30.
Ja nie wiem, ja bym obstawiała, że nawet mógłby mieć...
<laughs> 20.
Nie, no co ty, ja bym powiedziała, że mógł być nawet starszy.
Nie? No ale tak minimum poddaję, nie?
I to mi się strasznie nie podoba, bo...
No.
no nie.
Niezbyt.
Ale podoba mi się rozwiązanie z Sakurą, gdzie ona w końcu jednak skończyła z kimś innym i to jest takie cute.
No, uwielbiam Sioran. Kocham go.
Tak, dobra, koniec spoilerów w tym momencie. <laughs>
Kocham go.
Mówię, koniec.
Kocham ich.
Wszystkich.
Kocham wszystkich tak naprawdę.
Oprócz nauczyciela z uczennicą.
Ale czekaj. Uczennicą. Ale jeszcze nie spoiler. Znaczy jeszcze nie koniec spoilerów, bo też tak samo mi się nie podoba Eriol z tą laską.
Aha, no.
Co to ma być?
Aha, no tam też, no.
W ogóle...
W ogóle nie podoba mi się, że ta manga przystaje na takie, relacje. Sorry, no akurat temu mówię nie.
No.
Stanowcze.
Dobra, no to w sumie wszystko, co przeczytałyśmy. Ja trochę tego miałam. Wyszło około 36 mi mang.
Mam 21.
A mam jakieś anime do opowiadania?
Mamy i to ile? Pani.
Pani.
Pani. Dobra, to nic. Horimiya się skończy, znaczy kończy się.
Jeszcze chyba jeden tomik, jeden odcinek.
Tomik. No, ale tak.
I jak wcześniej byłam zakochana, tak mój zapał do tego anime opadł i
No. Po prostu przyjemny.
tak, ale brakuje mi parę scen, a w szczególności tej z basenem.
No. I
Kto czytał, to wie, o co chodzi. I ja liczyłam, że jednak ta scena się pojawi w anime.
tak.
Ona była dość zabawna.
To jest najlepsza scena z całej serii.
No. Chyba że jeszcze się nie wątpię, bo to jest ostatni odcinek.
To dorzucili. No w ostatnio... Poza tym mi się wydaje, że on tam jeszcze miał długie włosy na tej scenie.
Nie wiem, nie pamiętam tak za bardzo. Ale mi jej brakuje w tym.
No. Znaczy, no, w anime skupili się tylko na...
Jakby w parze głównej, na głównej parze, a teraz nagle się
Tak. No. No i z Yukim z Toru.
tak, i jeden odcinek taki miała ta Sakura z Sengoku.
Nie, to była część chyba odcinka.
Aha, no to część, no to tam trochę mieli. I ten z siostrą, ten zielony.
No. To w ogóle było... To jest tak przemieszane, bo przecież z Jura, nieważne, zielony, z tą swoją siostrą, to było... Który mamy? Te 14, 15, 14 tom? To nie, 15 tom. To było w 13, może 12. To było niedawno. Gdzieś pod koniec właśnie. A to jest w pierwszych odcinkach. Nie podoba.
Pani.
Panie, nie podoba mi się to. Idźmy dalej.
Mhm.
SK8. <laughs>
O mój Boże. Znaczy, znam większą fankę SK8 i jest nią WW.
Tak.
Bo, znaczy wydaje mi się, że WW chyba bardziej przeżywa niż my.
No.
Ale ogólnie nam się też bardzo podoba ta seria. Su oczywiście jest całym chyba serduszkiem za Adasiem.
Tak. Nie. Czemu wszyscy nie lubią Adasia?
Ja nie to, że go nie lubię, ja go doceniam bardzo ten.
Ale wszyscy go nie lubią.
A ja na przykład twierdzę, że to jest dobrze wykreowana postać, że ona po prostu taka ma być i ja ją biorę z całym egzemplarzem swoim, wiesz, z zasobami i w ogóle.
No. A ja uwielbiam Adasia.
I mi się ogólnie ta postać podoba, <laughs> ale błagam, niech on nie robi krzywdy mojemu shipowi. Ja ich tak uwielbiam.
Znaczy, było mi przykro Rekiego, jak tam nim poniewierał.
No, to było straszne. Akurat, nie wiem, jak jeszcze przy Cherry miałam takie, że <laughs> trochę tak zareagowałam jak ty teraz.
<clears throat> Ale jeszcze miałam takie, że no okej. I w ogóle ogólnie nie podoba mi się to, co Adam robi i nie podoba mi się, że w trakcie tego wyścigu z każdym on po prostu stwierdza za każdym razem, że on może sobie z tej deski zejść.
Ale w SC tam nie ma żadnych reguł.
No nie ma, ale nie wiem, jakoś mi się to gryzie. Ale to było straszne, co zrobił ten Rekiemu.
No. Ale tak czy siak uwielbiam Adama.
Ja też go lubię. Ale boję się, co on ma w swojej głowie.
To jest...
Jezu, ja uwielbiam tego małego Adasia.
No, cute.
Tylko szkoda mi go strasznie. Bo on jest taki przez te baby, no.
No, głupie baby. Zabić ich.
Okej.
Dobra. Tak.
Co tam jeszcze oglądałyśmy? <clears throat>
Mekuja.
Co?
No, ten film.
A.
Bo zaczęłyśmy oglądać wspólnie na Discordzie. No i
Tak, co sobotę zapraszamy.
pierwszym filmem, który obejrzeliśmy, właśnie była Makuja.
Kurde, zapomniałam o tym.
Mekuja, dobra, nieważne, tak czy siak. I wszyscy tam ryczeli na tym filmie. Dla mnie było no smutne, no przykro mi, no ale koniec.
Ja w ogóle w pewnym momencie musiałam wyjść
No.
i wątek mi uciekł i nie wiedziałam, co potem się stało i dla mnie było takie...
Ale ja też pod koniec się nie wiedziałam, co się dzieje, bo ja tam jest dużo przeskoków w czasie i ja w pewnym momencie nie widziałam tego przeskoku i miałam takie, czemu ona ma takie długie włosy, co się stało? Że ona tam dzień siedziała, a się okazało, że kilka lat minęło.
Właśnie ja nie wiem, nie kupiłam w ogóle tego anime.
Było spoko, ale
No, mi nie przypadło do gustu.
mogli bardziej właśnie zarysować, że hej, tu jest przeskok kilka lat i tyle. No.
Co tam jeszcze?
Dr. Stone.
Nie no.
No.
Chyba nie będziemy się po prostu powtarzać, bo uwielbiamy Dr.
Dr Stone o wiele bardziej mnie wzruszył niż Mekuja.
Stone'a. No, jeszcze ten odcinek, gdzie z Tsukasą tam w tym.
No, właśnie to mnie wzruszyło. Tak.
Bo wiesz, ja mam też coś takiego, że bo ciężko by ci powiedzieć, że Senku będzie tak reagować na to, co się dzieje, no nie? Bo Senku w naszej głowie, no to jest oczywiście mega inteligentny i taki nie kierujący się emocjami, nie?
Ale też... No.
A to nagle pokazuje ci się z takiej innej strony, jednak, że jednak te emocje gdzieś jednak w nim siedzą, nie tylko jest ta nauka.
Z takiej... Ale znaczy właśnie to pokazuje, że no Senku dalej jest człowiekiem, nie?
Tak, nie jest taką maszyną.
Nie jest maszyną.
I to mi też, i tutaj muszę przyznać, że też masz rację, że to bardziej niż mnie tak by chwyciło za serce, niż to, co w tamtym anime się działo, bo ja chyba nie lubię anime, gdzie ono jest po prostu skierowane na to, że ma wzruszać, że on ma być taki wyciskaczem łez, bo to w sumie jest takie z góry skazane na coś takiego.
No. Znaczy z takich typów właśnie wzruszających, tylko wzruszających anime, to lubię Anohanę. Coś jeszcze?
Nie wiem, ja powiem, że Anohana mi się ogólnie podobała, ale ta końcówka była dla mnie tak cringe'owa. Nie wiem, ja chyba nie potrafię oglądać takich tych serii.
Była cute.
Ja siedzę, jak jest taka właśnie scena, która ma wzruszać, coś takiego, to ja siedzę tak.
Nie. A nie, Re:zero minęło. <laughs> Re:zero się skończyło.
Bo cute.
Było fajne. Tak.
Mi się podobała scena z... W ogóle dużo fajnych scen tam było w tym drugim sezonie.
No, ale mi się najbardziej chyba podobało w tej drugiej części przeszłość Emilii. Przeszłość, no i ogólnie te próby.
Znaczy też, ale mi się podobał na przykład ten, jak ona siedziała na tych schodach z Subaru i tam rozmawiali o Dzidziusiu.
To mi się podobało. Mhm.
To mi się bardzo podobało. Albo podobało mi się rozmowa Subaru z Beatką.
Aha, tam co siedzieli?
Tak, podobało mi się Roswell.
No to tak, ale jeszcze wracając do tej rozmowy z Batką, to mam wrażenie, że ona jest trochę przeciągana.
Trochę tak, ale wiesz, podoba mi się, że...
No. Nie mogę powiedzieć, chodź ze mną, no idę.
Podoba mi się no właśnie to, że Subaru był uparty. Ja uwielbiam jego w ogóle takie, wiesz...
Ale było trochę za długo ta rozmowa.
No może trochę tak, no to tam wiesz, już ten dom tak płonął, że dawno by się spalił i jeszcze raz zapłonął.
Ten dom to już tak, no to...
<laughs> No, ale ogólnie podobała mi się ta scena. Beatka trochę zyskała w moich oczach, że już nie jest tylko denerwującą, wiesz, postacią, nie?
To nie, bo ja tylko od początku lubiłam.
Bo ona mi trochę się kojarzy z Paimon.
<laughs> Nie, sorry.
Ale jest denerwująca. Dla mnie była denerwująca, przez to, że jest tsundere.
Ja lubiłam.
Lubię tego, jak mu jest, co ma głos Bakusia.
Bo Garfield.
<laughs> No.
No sorry, ma tak na imię, tak.
Jego lubię też.
No, też go lubię.
No i Ram jest super.
No i tą siostrę. No, i w końcu tak, bo musimy w końcu ją poznać, nie?
Zyskała dużo, nie?
Bo w pierwszym sezonie poznaliśmy Rem.
Wiem.
Rem.
Ja też mam problem zawsze. Rem, Ram.
No a w drugim sezonie bardziej poznaliśmy Ram.
No i nie wiem, lubię ją.
No.
I lubię też Roswella, ale mi się wizualnie podoba się ten bardziej, tak, młodszy, z tym jednokolorowymi oczami, tymi niebieskimi.
Młodszy. No tak, ale i tak Roswella kocham.
No i w sumie, tak no. No i fajnie, że też było trochę Ekidny w tym wszystkim.
No i... Ale mniej było niż w tej pierwszej części. Ale fajnie, że chociaż się pojawiła, nie? I że się zna na przykład z Emilią, nie? I że miały jakieś tam interakcje. I może w sumie przy Ekidnie mam wrażenie, że Emilia trochę inaczej się zachowuje, tak bardziej tak swobodnie. Tak jakby się ze starą znajomą, że siema Ekidna.
No i króliki.
Co?
No i króliki.
Ale nie, to króliczki były straszniejsze w pierwszej części, tak no.
Było tak, ale na szczęście już chyba ich nie będzie.
No nie no, pokonali ich. Ale co jeszcze chciałam powiedzieć? O czymś znowu, kurde, zapomniałam. Ja nie mogę, nie mogę. O czymś znowu zapomniałam. A wiem, Gis. Petelgeuse, kocham go.
Aha! <laughs> No. Ten śliczny pewien.
No on był taki piękny. To nie, to teraz.
Trochę go skrzywdzili.
No, <laughs> tak trochę.
Znaczy on sam się skrzywdzi, jakby nie było.
No, ale no, autorzy go skrzywdzili. Ale był taki piękny.
No. I w ogóle mam wrażenie, że dużo w ogóle postaci jest bardzo podobnych do Emilii.
Był taki kochany.
Nawet ta mama Fortuna.
Ale o tym cały klan był taki podobny. Może Ekidna też należała z tego klanu. Dlatego są podobne. Ale na przykład przez to, że stała się wiedźmą, to ściemniła sobie oczy.
Ciężko powiedzieć, bo to jest dużo takich właśnie postaci, nie?
Mhm. Bo zaczyna... To, że na przykład ta właśnie mama Fortuna, czy tam ogólnie cały ten klan, no to rozumiem, nie? Bo na przykład mogą być wszyscy podobni.
Bo w sumie to były elfy, no nie? No one są podobne to jak do siebie ten.
No to były elfy. No. Wszyscy białowłosi i chyba fioletowe oczy też mieli? Wszyscy? No ogólnie biało-fioletowi byli.
Ani bo blondynów czasem.
Wszyscy.
Na przykład ten, co uciekał z tą.
A no, on był chyba blondynem.
No właśnie.
Jasno-fioletowi, okej.
Dobra, no.
No, ale... No i może Ekidna też należała do tego klanu, bo też jest podobna do Emilii. No ale na przykład przez to, że jest wiedźmą.
Nie wiem, w ogóle mam nadzieję, że jeszcze, wiesz, więcej dostaniemy tego.
No. Bo chcę wiedzieć, czemu ona jest podobna do Emilii.
No i co z rodzicami?
A no? Ale oni nie umarli po prostu?
No ale nie wiem. Musi coś za tym stać.
Poza tym nie umarli, bo sami siebie na pewno ktoś ich chciał. A nie zabiła ich ta Pandora? Ta białowłosa tam, co później do nich przyszła?
Nie wiem.
To ona chyba ich tam ciachła, nie? Tak mi się wydaje.
Kurczę, nie...
Nie wiem.
No nieważne. Koniec tego dobrego, panowie.
Tak, kończymy już?
Tak, kończymy już.
To jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.
Subskrypcję, łapkę w górę, a nie już było. <laughs>
Dzwoneczek.
Dzwoneczek.
Zapraszamy was na Discorda, gdzie co sobotę oglądamy razem filmy, anime.
Tak. No.
Zastanawiamy się nad seriami jeszcze, ale tego jeszcze nie wiadomo.
No.
Co jeszcze? Bo zapraszamy na blog Lex, na nasze opowiadanie, na Instagram, na Facebooka. Co? I tyle. Żegnamy się.
No i do gier Genshin LOL.
Aha. No, to wszystko w opisie.
No pa pa.
Pa!
Bye bye.
<laughs> Co to było? Bye, bye!